No, będą cię słyszeć. Dobra. Dobra. Tylko czekaj. O, pięknie. Dobra, czekaj.
Nie? Weź powiedz, czy będzie mnie teraz słychać, nie? Jak będę coś mówić.
Aha. Nie słychać cię. Siema, Globalala. Siema.
Nie, nie było mnie słychać, nie?
Nie, nie było cię słychać.
Jak no, to...
Nie było cię słychać, teraz cię słychać.
Dobra, to spoko, chciałem sprawdzić, czy to... Nie?
Dobra. Dobra, polecam live'a. Tylko sobie kurwa czat włączę. O, pięknie. Dobra, niech ludzie wbijają. <coughs> Kurwa. No. Kim jesteś, przybyszu? A takim jednym, co wam hajs chce zabrać albo dać. Tego. Dobra, bo w sumie nawet nie widzicie sceny, ale dobra, już widzicie. Także no. Eluwina. Taki jaki widzisz.
Dzisiaj zwiększyłem trochę te wygrane, nie? Tam minimalna to jest 30M. Czekajcie, polecimy jeszcze ludziom takim, którzy grają w to koło. W sensie ten pan, nie? Ten. Ten mi dał 600 wczoraj. Ile rozdałem? Nawet nie pamiętam, wiesz? Wyszedłem chyba z zyskiem wczoraj akurat. Na pewno tym donatem, ale pomijając donate, no to z 200 wyszedłem. <clears throat> Ale to też, wiesz. No. Dzięki. Ciekawe, kto pierwszy zagra. A i dwie pierwsze osoby mają za 40 M losa, nie? Ale wiecie co? Zmniejszę wam na razie na 40 milionów. Macie, bawcie się. Może ktoś wygra, zobaczymy. Ogólnie na kole jest do wygrania maksimum tam chyba 60M. Takie nagrody. Czekajcie, zaraz zobaczymy. A nawet 80 jest, 80, 60. To jest ten. Jak działają losy? No to tak, dajecie mi na pocztę hajs. W tym przypadku niestety zwiększę do tych 50, bo jednak nie wiedziałem, że wy możecie wygrać nawet 80 milionów. Także po prostu losujecie, wysłacie mi tutaj hajs, odbieram go i losuję sobie tak o, kołem i co wypadnie, nie? No w tym momencie ktoś by wygrał nic, no ale blisko 60 M, nie? Macie 30, 50, 40, 60, 80. Naprawdę jest dużo do wygrania hajsu. To jest Pandora, nie? Trochę wam podkręciłem, bo trochę osób płakało, że może przegrać. To zobaczymy, czy jak podkręciliśmy, to czy dużo na stracie wyjdziemy. Mi nie chodzi o to, żeby się zostali skamowani, ale żebym też ja nie wyszedł zbytnio na minus. To jest taka gra, można tak nazwać. Aha, no w sumie masz rację. Trzeba to zmienić. Wait second. Wait, wait, wait. Bo muszę zmienić Deimos, wiesz? Szybciej, szybciej. Kurwa. Ogólnie... Czekajcie. Zapiszę się. Dobra, zapisało się. Także... <coughs> Zrobione. Jak dacie F5, to powinno wam działać. Mi już działa.
Stoicie tu i w sumie nie losujecie. Trochę mi żal ludzi, którzy aktualnie nie mogą grać, nie? Bo jest tutaj dużo osób, które wygrały za duże pieniądze. No i co, no i trzeba czekać, nie? Aż ktoś wyśle. Chyba że czekajcie, wiecie co? Tak na start zrobimy sobie taki myk, że obniżę wygrane o 10M. Ale za to obniżę też koszt losu, nie? Bo w sumie może ktoś nie ufać. No więc zobaczymy po prostu. Może ktoś będzie miał szczęście, może nie. Cały czas zapominam o tej... O dobra, teraz nie zapomniałem. Można zrobić tak, żeby dwie pierwsze osoby będą miały za te 35M losy. Więc się opłaca, nie? Albo za 30 nawet. No, za 30 można. Osoby na live, które są, to o tym wiedzą. Także za 30M losy. Kurwa, nie lubię, jak jest tak ten właśnie. Wczoraj coś bardziej więcej chętnych było. Ja nie wiem, jak ja was mogę zachęcić do tego tak naprawdę. Kurde bela. Wiem, czekajcie. Nadajmy zlogniemy <laughs> i tam polecimy, że na Pandorze rozdajemy golda. Nie, włączyli ten. No nienawidzę, kurwa, tego serwa. Daj legę tam. Nie mam legi. Only, kurwa, hajs. Gdzie my to byliśmy? 4-6 chyba, nie? Tak, 4-6. Chuj, najwyżej dostaniemy knebla. Czy tam, jak coś tam zje. Dwie pierwsze osoby losy po 30 mają.
Siema Daniels. O, Adam Woźnicki, siema. Właśnie, ty już wbiłeś na live'a, nawet nie zauważyłem. Dobra, bo chyba pierwsza osoba będzie losować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Daniels, chcesz sobie polosować? Handel, dajcie handel albo ten. Handel albo pocztą wysyłacie i ja wam losuję, nie? Tylko że wolę pocztą, bo żebym was nie pomylił i żeby ktoś hajsu free nie dostał. Nie, nie polosujesz? A to się pierdol. <coughs> To sobie zostaje, bo to jest donate od mojego przyjaciela. Ale scam, lol. Nie, czekaj, patrz. Ja ci coś pokażę. Masz losy za tak. 20, 40, 30, 60, 70. Pokażę ci nawet koło. To, co masz na kole, możesz wygrać. I powiedz mi, kurwa, gdzie tu jest scam? Gdzie ty tu, kurwa, widzisz scam? Więc jak nie wiecie, to nie pierdolcie tak naprawdę, bo pierdolicie i mnie to wkurwia. Nie mówię akurat do ciebie, Aster, ale Daniels, nie? To takie no. Dajcie 40, możecie wygrać dwa razy więcej praktycznie i wy jeszcze mi mówicie, że skamem jestem, nie? Dobrze jest. Przeczytaj ten czat. Dawaj jazda. Z czym jazda? Dobra, polecam live'a. A, Margo BBC to jest Adam. Dobra, no to chyba Margo BBC będzie losował pierwszy, to zobaczcie, jak to wygląda. Gdzie na zasoba? Tylko na pandzie, bo nie mam. O dobra, Margo BBC. 40 milionów. Losujemy. Wyciszę wam. No i właśnie wygrał 60 milionów. Gratki, przyjacielu.
<clears throat> Także no. Jestem skamerem. <laughs> Ktoś linki rozsyłał, no ja. Ale napisałem w nawiasie, że Pandora, nie? No i Margo BBC 20 zarobku. No a i w ogóle polecam Klan Sentis. Fajny klanik się zapowiada, więc no. Wbijajcie. No, Margo BBC kolejny los. 40M, czyli wychodzisz na 0. Dlatego muszę to nawet zmniejszyć tak naprawdę. Bo to nie będzie sensu. Czekajcie. O 5M pozmniejszam. W sensie nie no, 20, 40, 30 zostawię. Ale tak po 60 no to zmniejszę. Bo chcę się trochę tam... Nie wiem, chcę wam trochę porozdawać tego, a wiem, że Margo BBC to jest taka osoba, która ma nieziemskiego farta do tej gry. I że on pierdolnie z 3 razy 60, raz przejebie, później z 5 razy 60 i mnie opierdoli na hajs. <laughs> A to przecież ja was muszę okradać, nie? I tak się nic nie zmienia, i tak 60, 55 zostaje, nie? Chwilę pograjcie na 40 milionach i zaraz zwiększam wszystko, nie? Sumy do wygrania i cena losu. Także na razie Margo BBC zarobił 20 milionów. Dobra. 40 milionów. Raz. No niestety tym razem nic. No Margo lepszy zarobek? No nie powiem. No, tam proponowałem twoją ruletę przez jakiś czas. Ale coś padło, wiesz? Dobra, jest to. Czasami się ta poczta buguje, więc tak obczajam czasami. W sumie to chuj podkręcę wam ją.
Czekajcie, podkręcę wam ją. Już jak tak chcecie, to wam ją podkręcę. Tylko że teraz los będzie kosztował 50, no nie? Także sobie nie myślcie, bo podkręciłem wam ją trochę, więc... Kurwa. Ogólnie chciałem wam zrobić losy. Dobra, jeszcze ostatni los. Zobaczymy, może ci się fartnie na tych podkręceniach. No niestety nie. Trafiły ci akurat dwa pod rząd nic, także... Co na los to 50 M, nie? A możecie tak naprawdę wyjść, no, z trochę większym zarobkiem. To tak naprawdę to jest taka ruletka. No to jest koło fortuny, no. Albo masz, albo nie masz. To nie ma czegoś takiego, że wygrywasz, bo jesteś kurwa kotem, nie? Wygrywasz albo przegrywasz i tyle. A chyba jako jedna osoba tutaj, jak na razie widzę, robi takie live'y. I tak jest mały popyt na coś takiego. Wczoraj na przykład, no Marco BBC przebił chyba wszystko. Dzisiaj też na razie przebija wszystko. <laughs> 13 osób, witam bardzo serdecznie. Czekamy na chętną osobę w sumie. Łapkę w górę możecie zostawić dla zasięgu. Bo są dwie łapki w górę. A jest was 11, więc łapka w górę, mordeczki. Musi być. I co tam? Marco BBC, koniec gry? <laughs> Oj, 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 moderator gry. Także już pospamiliśmy. Dzięki za suba, ktoś mi dał suba. Dobra, jak nikt nie będzie losował, to ja to kończę i odpalę live'a, jak nie wiem, jak coś będę miał hajsu na Deimos na przykład, nie? Bo tak sobie to polosował chwilę BBC i tyle.
Także szybka akcja. Do 42 czekam. A że to ma być ten. Donate, w sensie. Spoko. Wiadomo, Adam, wiadomo. Dawaj Deimos, ale ja tam pieniędzy nie mam, wiesz? Mam tylko na Pandorze, dlatego też na Pandorze robię też coś takiego. A nie ma tutaj chyba nikogo chętnego, żeby mi przesłał stąd na Deimos. Oczywiście ja pierwszy nie dam, nie? Siema Variox, siema, siema. No, ja chcę 1G na Deimos za 1G na Pandorze do mnie. Tylko że ja ci pierwszy nie dam, mordo. Bo już tak robiłem 2 dni temu i mnie opierdolili właśnie. Tylko na trochę większą sumkę. Która nie była moja, a zaufałem typowi. A no mówiłeś, Globalala, coś pisałeś na grupie. Kiedy losowanie Legii dla widzów? Na 100 subów chyba. <laughs> Daniel, to ja se kurwa wolę przesłać już kantorem. Nie chcę 1-1 przesłać. A jak nie ty, no to Adamku Dawida wezmę i tyle. Patrzcie się. Jest zwolniona. No to masz błędne info, bo jakoś mam już typka, który mi tak prześle, tylko że muszę czekać na niego. No widzisz, jaki ja kurde ustawiony? <coughs> Wiesz, mając 30, 40, a nawet więcej kurwa G. Przepraszam, 30 G to jest kurwa. Mając 300 G w depo na Deimos, to naprawdę 1-1 na Pandorze się opłaca. Bo na Pandorze ma mało, na Deimos ma nadmiar, więc... I ten nadmiar mu cały czas przybywa. Więc jeżeli byś miał tyle hajsu co on, to byś mi nawet przesłał 1-2. <laughs> Dobra, coś porobimy, no. <coughs> O kurwa. No 8-2 się przejdziemy. S Sabyku. RM. 8-0 RM. Niby szukam tego, ale w sumie jakbym wykrył eventa, to bym się jakoś szczególnie nie wkurwił. Co my tu mamy? Pizzeria. Glowalala. W sumie chyba tylko pizzeria. Chuja jest. To nie ma innego questa. <clears throat> Dziana za suba i za łapki, które dajecie. Kurwa, lago znowu streama? Serio? Dobra, lecimy na tego. Ej, poczekajcie chwilę, zaraz odpalę streama, tylko zmniejszę bitrate. Dobra. Jestem. Musicie F5 dać i będzie git, nie? No to zmniejszyłem wam ten bitrate, więc trochę szybciej będzie.
<clears throat> No, na Deimos są tragiczne ceny. To jest akurat prawda. Ja cię na pewno nie zabiłem, może mój zastęp cię zabił. A za to to już nie odpowiadam, bo on tam expi, więc... No. To tak nie do mnie, nie? Spoko. No. Ej, ale w sumie to dobrze wiedzieć, bo już następny stream powinien być już chyba na Deimos. Nie wiem, zobaczę. Bo, no jak widzicie, no tutaj w ogóle praktycznie nie losuje. Nie, nie idę PvP, bo kończę live'a, wiesz? Także dzięki za live'a i się widzimy w następnym, jak już trochę bardziej ogarnięte będzie wszystko. Siema.